Jesteśmy na torach wrotkarskich we Wrocławiu. Przypomnijmy, że mamy dwa tory wrotkarskie, jeden do jazdy szybkiej, 200-metrowy, tutaj ten niebieski, i tor do jazdy ulicznej, tutaj ten czarny. Znajdujemy się tutaj we Wrocławiu po to, żeby dzisiaj pokazać wszystkim, że ten tor został oświetlony. Także wznieśliśmy na wyższy poziom tutaj używalności ten tor, abyśmy mogli tę rekreację, którą tutaj prowadzimy, mogli również ją prowadzić w godzinach popołudniowych, żeby wydłużyć ten okres użytkowania tego toru. Także zamontowanych zostało 32 lampy, które oświetlą nam tor długi do jazdy ulicznej oraz 4 duże, wysokie, 14-16 metrowe słupy, które oświetlą nam tor do jazdy szybkiej.
Aktualnie zajmuję się już tylko przygotowaniem moich dzieciaków do zawodów. Głównie będą to zawody torowe, Puchary Polski oraz Mistrzostwa Polski. Jedna z imprez właśnie odbędzie się we Wrocławiu i to, że powstało oświetlenie, z pewnością bardzo mocno pomoże, ponieważ wtedy czas nie gra roli tak naprawdę i zawody mogą się przedłużyć do godzin wieczornych. Jest to pomocne szczególnie jeśli warunki pogodowe są niepewne i często trzeba robić przerwy w trakcie dnia z powodu na przykład deszczu. Wtedy bez problemu można te zawody dokończyć w porach późniejszych, a także latem, kiedy szczególnie we Wrocławiu są bardzo duże upały, będziemy mogli te treningi po prostu wykonywać w późniejszych godzinach i nie mamy tutaj żadnych ograniczeń czasowych.
Zachęcamy wszystkich do jazdy na rolkach, bo to jest super!